Cześć! Dziś pokażę Wam, jak rozwiązywać układy równań metodą przeciwnych współczynników. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to serdecznie zachęcam. A my zaczynamy. Zobaczmy na razie, jakie mamy współczynniki przy x-ach oraz przy y-ach. Przy x-ach mamy minus 3 i piątkę, a przy y mamy 2 i 2. O co chodzi w metodzie przeciwnych współczynników? W metodzie przeciwnych współczynników chodzi o to, aby odpowiednio przy x-ach lub przy y-ach te współczynniki, które tutaj mamy, były liczbami przeciwnymi. Czyli jeżeli ja tutaj w pierwszym równaniu mam liczbę minus 3, no to żeby zastosować tę metodę, powinnam mieć w drugim równaniu przy x liczbę przeciwną, czyli 3. No przy x-ach trzeba by było trochę pokombinować, coś podomnażać, żeby tak było. Zobaczmy, jak będzie przy y-ach. Tutaj mamy 2y i tutaj mamy również 2y. Czyli już prawie mamy te liczby przeciwne. Tak naprawdę wystarczy tylko pomnożyć jedno wybrane równanie przez minus, czyli zmienić znaki, tak żebyśmy mieli w jednym równaniu 2, a w drugim minus 2. Lub odwrotnie, na dole minus 2, na dole 2, a u góry minus 2. Naprawdę nie ma to zupełnie znaczenia, czy zrobimy to przy x-ach, czy przy y-ach. Więc ja postaram się tutaj na razie zrobić to przy y-ach i powiedzmy pomnożę pierwsze równanie przez minus 1. Czyli zmienią się automatycznie znaki w każdym tym wyrażeniu, czyli mamy 3x minus 2y i to jest równe już 7. A drugie równanie podpisuję pod spodem. Bardzo ważne w tej metodzie jest to, aby ten układ był uporządkowany. Najczęściej dążymy do takiego porządku, żeby x były pod x-ami, y były pod y-ami, potem właśnie znak równości, no a po prawej stronie, żeby już były te wolne wyrażenia, te liczby. Oczywiście nie ma znaczenia, czy to są najpierw x, czy najpierw y. Ważne jest to, żeby to jednak było pod sobą, czyli jeżeli x, to na dole x, jeżeli y, to na dole y, jeżeli liczba, to pod spodem liczba. No i teraz zobaczmy, jak wyglądają te nasze współczynniki. Tutaj przy y mamy minus dwójkę i dwójkę, więc tak, mamy tutaj parę liczb przeciwnych i możemy zastosować metodę, czyli podkreślamy, dodajemy, jak w dodawaniu pisemnym, czyli 3x plus 5x daje nam 8x, Minus 2y plus 2y daje nam 0. I właśnie o to w tej metodzie chodzi, że po dodaniu stronami tych równań okazuje się, że jedna zmienna, no w tym wypadku ten y, ona zupełnie nam się kasuje, no bo minus 2y plus 2y daje nam 0. I to jest równe 7 plus 1, czyli 8. I dostajemy już w tym momencie bardzo, ale to bardzo proste równanie. 8x jest równe 8. No, podzielmy to przez 8, już niech będzie formalnie, czyli x jest równe 1. No i teraz, kiedy już mamy tego x, no to dowolnie możemy podstawić tego x do każdego z tego równania, które się gdzieś tutaj pojawiło. Moja propozycja jest taka, aby wybierać to równanie no, w ten sposób, żeby było jak najprostsze do policzenia. I ja może wybiorę właśnie to drugie równanie, bo nie ma tu żadnych minusów, więc wydaje się, że tu będzie najprościej. Czyli mamy x jest równe 1 i 5x plus 2y jest równe 1. No i tutaj już mamy element no, tej metody podstawiania, czyli x jest równy 1, 5 razy 1, czyli 5, plus 2y jest równe 1, x jest równe 1, a 2y jest równe 1 minus 5, czyli minus 4. I jak podzielimy na 2, no to już otrzymamy wynik, że x jest równy 1, a y jest równe minus 4 na 2, czyli minus 2. I taki mamy rozwiązanie tego układu równań. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Zobaczmy te nasze współczynniki. Tutaj mamy trójkę, piątkę, minus dwójkę, y, czyli 1. Więc tak naprawdę chyba najrozsądniej byłoby drugie równanie pomnożyć przez 2. Dlaczego przez 2? No bo wszystkie te współczynniki będą razy 2, 1 razy 2 daje 2, a minus 2 i 2 to jest znowu para liczb przeciwnych, czyli drugie równanie pomnożę przez 2. Pierwszy przepisuję, 3x minus 2y jest równe 9 i tutaj będzie podwojenie tych współczynników, czyli mamy 10x plus 2y jest równe 4. I już tutaj mamy metody przeciwnych współczynników minus 2 plus 2.
Klamra, podkreślam, będziemy dodawać. 3 plus 10 daje nam 13x. Y się redukują i 9 plus 4 daje nam 13. A 13 na 13 daje nam, że x jest równe 1. I teraz znowu wybiorę sobie jakieś równanie, które się gdzieś tutaj pojawiło, czyli podstawię tego x do jakiegoś z tych równań, które było powyżej. I w tym wypadku może wybiorę to równanie jeszcze przed pomnożeniem, czyli x jest równe 1, a 5x plus y jest równe 2. Czyli x jest równe 1, 5 razy 1, czyli 5 plus y jest równe 2, czyli x jest równe 1, a y jest równe 2 minus 5, czyli minus 3. I takie jest rozwiązanie tego układu. No i ostatni przykład, trochę bardziej skomplikowany. Na pewno na początek będziemy musieli uporządkować ten układ do takiej formy x pod x-ami, y pod y-ami, liczby pod liczbami. No i jeszcze tutaj jednocześnie musimy zająć się w pierwszym równaniu ułamkami, no a w drugim równaniu trzeba by było poprzemnażać te wartości przez te nawiasy. Zastanówmy się, jaka liczba skróci nam 5, 3 i 2 jednocześnie. No i tą liczbą mogłaby być 15, ale 15 nie skraca dwójki, więc pomnożę całe równanie przez 30. Dość sporo. Pamiętajmy, że ta 30, ona się pojawi tutaj w każdym miejscu. Ja ją dopisuję po to, żebyśmy widzieli, jak będzie przebiegało to skracanie. 5 i 30 skraca się przez 5, czyli zostaje nam w tym wypadku 6. 30 i 3 skraca się przez 3, zostaje nam 10. No i 30 skraca się z dwójką, zostaje nam 15. No i teraz musimy to dobrze poprzemnażać. Czyli to, co nam zostało. 6 razy 7x minus 3y jest równe 10 razy 5x minus y minus tu, uwaga na tego minusa, minus 15 razy x plus y. No i drugie równanie już mogę sobie w tym samym czasie porządkować, czyli będzie 3x minus 3 razy 1, 3 jest równe 5y plus 5. No i klamra. No i przemnażamy teraz to pierwsze równanie. Mamy 6 razy 7, czyli 42x minus 6 razy 3, 18y na minusie jest równe 10 razy 5, 50x i jeszcze minus 10y i jeszcze minus 15x i minus 15y. A drugie równanie już postaram się doprowadzić do formy x, y i liczby, czyli będziemy mieli 3x minus 5y, y wracają na swoją stronę, no a jednocześnie minus 3 wróci na stronę liczb, czyli jest równe 5 plus 3, czyli 8. Czyli to drugie równanie już całkiem dobrze wygląda. Teraz jeszcze to pierwsze równanie. 50x minus 15x to jest 35x, czyli będziemy mieli 42x minus 35x, bo przechodzę na drugą stronę. Minus 18y i tutaj mamy 10 i 15. Po prawej stronie to jest minus 25, po lewej będzie plus 25. Y i to jest równe 0. No a drugie równanie przepisuję 3x minus 5y jest równe 8. No i właściwie już tutaj jesteśmy przy końcówce, czyli mamy tak, 42 minus 35 daje nam 7x. No i mamy 25 minus 18 to daje nam 7y, czyli plus 7y i to jest równe 0. I drugie równanie 3x minus 5y i to jest równe 8. No, bardzo dużo energii kosztowało nas to, żeby to faktycznie wszystko tutaj poukładać. Przeniosę to trochę do góry, bo tam już nie ma miejsca. Musielibyśmy zrobić tutaj metodę przeciwnych współczynników, czyli tak podomnażać pierwsze i drugie równanie, żeby te współczynniki były No takie, jakich oczekujemy. I powiedzmy, że zrobię tę metodę przeciwnych współczynników przy y. Dlatego, że tutaj już mam liczbę ujemną, tutaj dodatnią, więc wystarczyłoby pierwsze równanie pomnożyć przez 5, a drugie równanie pomnożyć przez 7. No i zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. 7 razy 5 to jest 35x plus 35y i to jest równe 0. Potem mamy 3 razy 7, czyli 21x i minus 5 razy 7 to jest minus 35y. No i jeszcze mamy tutaj 7 razy 8, czyli 56. Klamra, kreska i będziemy dodawać. No i mamy tutaj tak, 35 plus 21, 35 plus 21, czyli 56x. Y się nam wyzerują i to jest równe 0 plus 56, czyli 56. Podzielimy, no to tu już jest jasne, że x jest równe 1. No i teraz tego x muszę podstawić do któregokolwiek równania. No ale wydaje mi się, że nie będzie to ani równanie pierwsze stąd, ani każde takie skomplikowane równanie. Wybiorę sobie jakieś najprostsze, które gdzieś się tutaj pojawiło. No i będzie to równanie, myślę to, 3x minus 5y jest równe 8, czyli 3x minus 5y jest równe 8, czyli x jest równe 1, 3 minus 5y jest równe 8, x jest równe 1, minus 5y jest równe 8, minus 3, czyli 5. No i po podzieleniu przez minus piątkę ostatecznie otrzymamy, że x jest równy 1, a y jest równe minus 1. I to jest nasze rozwiązanie. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji i do zobaczenia w następnym odcinku.